Zamieszanie wokół nowych opłat na miejskie przedszkola zakończyło się na ostatniej sesji Rady Miasta. Radni przyjęli prezydencki projekt uchwały w tej sprawie.
Uchwała zaproponowana przez prezydenta miasta Legionowo wychodzi naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców.
Po pierwsze, zwiększa ona liczbę godzin bezpłatnych, czyli tych między godziną szóstą a trzynastą i po godzinie szesnastej. Po drugie, rodzice zapłacą tylko za rzeczywisty czas spędzony przez dziecko w przedszkolu.
Rodzic płaci tylko za tą godzinę, nazwijmy ją płatną, w czasie której dziecko przebywa w przedszkolu. Dziennie takich godzin przewidzieliśmy trzy, tak? Czyli że dziecko jest na jednej godzinie płatnej, to płaci tylko za tą jedną, czyli płaci tylko trzy złote i pięć groszy. Jeżeli jest przez trzy godziny, to płaci dziennie dziewięć złotych i piętnaście groszy.
Zaś w przypadku nieobecności dziecka w przedszkolu rodzice nie będą ponosić kosztów w ogóle.
Statystycznie to mamy dane z ciągu trzech lat, więc można już mówić o pewnej prawidłowości. Dziecko przebywa w roku szkolnym w przedszkolu jedynie przez siedemdziesiąt procent dni roboczych. To znaczy, że w kieszeniach rodziców zostaną pieniądze za te dni, kiedy dziecko nie będzie przebywało.
Zatem przy stuprocentowej frekwencji rodzice zapłacą około stu dziewięćdziesięciu złotych. Okazuje się więc, że obowiązujące od pierwszego grudnia opłaty będą porównywalne albo nawet nieco mniejsze od tych wnoszonych przed pierwszym września. Uchwała to także ukłon w stronę rodzin wielodzietnych. Wprowadza ona bowiem dwudziestopięcioprocentową ulgę dla drugiego i każdego kolejnego dziecka.
Z naszych szacunków wynika, że w skali roku dochody gminy z tytułu opłat za przedszkola zmaleją około milion złotych. To znaczy, że te, ta, te pieniądze zostaną w portfelach rodziców. I myślę, że to jest najistotniejsza informacja dzisiejszej sesji.
Na której nie obeszło się niestety bez politycznych przepychanek. Poszło o to, komu rodzice przedszkolaków powinni być wdzięczni za wprowadzenie zmian w naliczaniu opłat. Zasługę próbowali sobie przypisać radni Prawa i Sprawiedliwości.
My jako pra- radni Prawa i Sprawiedliwości odczuwamy pewną satysfakcję, ponieważ gdyby nie nasze działania, nie nasza pikieta, którą zorganizowaliśmy tutaj, to by najprawdopodobniej państwo tego tematu jakże ważnego dla mieszkańców naszego miasta, dla rodziców w ogóle nie podjęli.
I zapewne wszyscy by w to uwierzyli, gdyby głosu nie zabrał przewodniczący Komisji Oświaty, Kultury i Sportu Mirosław Pachulski.
Ta pikieta, o której Pan wspomina, odbyła się już po posiedzeniu komisji, której Pan zaszczyt przewodniczyć, odbyła się przed, przed sesją, także tą sprawą zajęliśmy się dużo wcześniej niż odbyła się sesja, niż odbyła się sesja i dużo wcześniej zadecydowaliśmy, że będziemy się tym właśnie na tym, na dzisiejszej sesji zajmować.
Że państwo próbowali tę sprawę wykorzystać politycznie, jest sprawą, powiedziałbym, cytując mistrza, oczywistą oczywistością.
Zostawiając jednak politykę na boku, wszystko dobrze się skończyło. Milion w kieszeniach rodziców piechotą wszak nie chadza. Za przyjęciem uchwały było dwudziestu radnych, przeciw zaledwie dwóch.